Jak uciekają, jak uciekają,
Jak spier...
Trochę to było.
Ej, na samej górze jest trzech, czterech.
No właśnie, na samej górze, ja dlatego mówiłem, nie logajcie stąd.
Trzeba wyjść,
Wracajcie tu.
Wracajcie, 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 wracajcie.
Ej, Mafia wbiła! Lokajcie, lokajcie, kto może, lokajcie, kto może, spierdalajcie.
Nie, nie, wracajcie, nie.
Dabek, tepaj.
Dobra, tepam jeszcze. Nie bij nikogo
Jakiś kurwa.
Tego bez gili też bijemy?
Ale rozdzielcie się, rozdzielcie się, nie wszyscy na jednego.
Jest logno, jeden.
No to nie.
Heksaja, heksaja.
Perłę cyknął.
Heksaj cyka perły.
Perłę cyknął na ścianę.
Nawet rok, nawet rok.
Ja idę na ligę. Ale ja się chyba wyjebie. A to chuj, to idę awka kopać.
Dobra.
Ostatnio perłę ma chyba.
We mnie syknął.
Nie, bo ostatnio perły Heksaj.
We mnie.
No jest gitara.
Jest teraz chuj, mordo.
Ale ja się wypierdoliłem.
Dobra, ale ty to wiesz, ty to wiesz. I tak
No nie wiesz, bo mam 304 taki diamentów, kurwa.
Strzelasz, Kimulec!
Dobra, sorry.
No kurwa, Kimulec, ty pośledzony jesteś? Kolejny raz kogoś od nas bijesz.
Dobra.
Krótki.
Ciekawe, chłop Granda takiego wykurwił.
Gdzie jest ten Heksaj? A, u góry jest, dobra.
Dawaj.
Nie mam
Daj nam killa Heksej. Daj nam killa Heksej.
Tak, tak, tak.
TPPP niech wypierdala, bo najebę go zaraz.
Ej, nie dajcie mu na ścianę, nie dajcie mu na ścianę.
On się wyjebie już prędzej.
Patrz Chmielu. Widzisz go?
Ale Elko. Czekaj.
Ja...
A tam jest u góry, czarna maba, spadł, spadł.
Kurwa. Spadł, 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 spadł,
Bij go,
Nie,
Bez Dawaj.
bijcie go.
Bania, bania.
Dobra, wyjebałem się, elo.
Kurwa, mogę seta, bo się wyjebałem, a on kurwa tak
Spokojnie, spokojnie. U góry jest, u góry jest, wychodzi.
Strzelać, strzelać.
Ojej, oj, biedny.
Zajebiście.
Mogę?
Podejdź na 35.
Dobra, jestem, kurwa, nie bijcie mnie, bo jestem bez seta tutaj.
Nie bijcie dabka.
Mam kurwa ranking taki, że...
Dobrze, dobrze.
Ogólnie nie bić PPP, nie bić PPP wszyscy.
Podejdź na 35.
Tu są hole, Na N, na N.
No, mogę seta, bo ktoś go zabił.
Widzę typa. Mam gościa na SW.
Nie, wypierdalaj.
Dojeżdżam gościa.
Slogał. Jakiś. Dawaj.
Jest, jest, jest.
On ucieka tam, ucieka, dobra, nie.
No ale to jest zamknięte.
Nie ma.
Ale zadymiarza to jest tak, że zrobił oszusta jak coś. Bijcie go.
Krótki gardi.
No nie bijcie się.
Garduj.
Na one kliku.
No one kliku, no one kliku. Ty, powiedz, żeby ten wypierdalał.
To.
Burban jakiś.
Kurwa! Nie pałkujcie mnie, ten...
No
Nie go z gildii, ty, no nie mogę.
Kurwa, wypierdalaj stamtąd.
No to ich zabijesz.
Tamcie się wszyscy, jak to się nie
Nice. L.
Asysta. Kurwa, ja na niego koksosie.
Ale mu kurwa z łuku zajebał.
Francuzik.
Dawaj, spierdalaj, spierdalaj.
Zlogałem.
Loga, ja też. Zlogaliśmy razem w jednym kurwa miejscu, to razem się wyjebiemy jak coś.
Nie, oni tam na nogi zrobią.